Siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się na świecie, na singlu, ponieważ już singla nie było dawno. I postanowiłem, że zrobię taki odcineczek, gdzie gram na singlu, a dziś sobie poszukamy diaksów. Nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że coś znajdziemy, ale mogę wam na początku powiedzieć, że troszkę, troszkę pokopałem. Kopałem i nic nie znalazłem. Czekajcie, gdzie ja kopałem? Kopałem tutaj. Czekajcie, no. No tu powinienem kopać. I tutaj kopałem i niestety nic nie znalazłem. Więc dzisiaj sobie pokopiemy, może znajdziemy coś, może nie, mam nadzieję, ale widzicie, znalazłem emeraldy, takie, znalazłem dwa emeraldy. Ale na początku mam wam do przekazania bardzo ważną informację, ponieważ na temat Discorda, ponieważ ostatnio na Discordzie zostały zbanowane 3 osoby. Serdecznie przepraszam, nie wiem, kto to zrobił, ale zostaliście odbanowani przeze mnie. Wystarczy, że wejdziecie w jakiś tam link do Discorda, możecie wejść i już będziecie na tym Discordzie. Serdecznie przepraszam, nie wiem, kto to zrobił. Mam nadzieję, że no, znajdę sprawcę. Wiadomo, możecie zostawić lajkacza. Wydaje mi się tak 5, 4, 5, 5, 6 łapek w górę i kolejny odcinek na pewno. Tak wbijecie o wiele więcej. Wiadomo, subskrypcje, żeby było, bo chciałem wbić te 100 subskrypcji. A my co? No my chyba sobie zaczniemy kopać. Zaczniemy sobie kopać tutaj. Nie wiem, czy dobry pomysł? Możemy zobaczyć. A mam nadzieję, że może jakoś to wyjść. No. No bo fajnie sobie znalazłem te emeraldy. Mi się podobało. Czekaj, tu sobie postawimy pochodnie. No i sobie troszkę kopałem, jak chodzi między... No nie, i czekaj, czy ja nie mam pochodni? No i skończy mi się w międzyczasie pochodnie. Poczekajcie, co sobie zrobimy. Czekajcie, mam patyki. Dobra. Crafting profesjonalny. Postawimy sobie tu. Zobaczymy, ile zrobię. 32. Bardzo dobrze. Jak coś, to węgla można zawsze pokopać. Bo węgla jest naprawdę dużo, no. Całego nie chciałem brać, bo jak tam na przykład jakoś odkryłem z jaskini, ale to wiadomo, tam głównie węgiel i tego emeralda znalazłem. Jakoś tam było, co nie? Wiadomo, postanowiłem, że zrobię sobie singla, ponieważ dawno nie było odcinku z singla. Wiadomo, żebyście mieli po prostu co oglądać, więc tak fajny sposób, bo mieliśmy nagrywać, wiadomo, serwerka, ale nie wyszło, bo niestety pisałem na Discordzie, ale nikt się nie zgłaszał. To wiadomo, się żyje, przeżyje się. Dobra. Tutaj postawimy sobie pochodnie i już pierwsze fajne surowce. Czekajcie. Czy wykopiemy? Wiadomo, dużo surowców na życie będzie.
Żelaznym? Ile mam? 10 żelaza. Nie no, czekać. No, to na dwa walnięcia. No trochę, no. I teraz możemy pokopać faktycznie ty, no bo nie będziemy musieli chyba niestety wrócić jeszcze do bazy, zanim ogólnie, no zanim będziemy tu kopać dalej, bo jeszcze muszę zrobić dwa kilofy kamienne. Ale tym kilofem się tu fajnie kopie i sobie nim pokopiemy. Pyk, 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 pyk. Jak widzicie, jaki tytuł, no świetny tytuł po prostu, jakbym pomysłu nie miał. No ale mi się podoba tytuł, dobra? Więc lecimy. No jakoś ten żelazny kilof idzie nawet szybko. Nie wiem, czy my coś znajdziemy wreszcie tych diamentów, czy nie znajdziemy. No ja mam nadzieję, że wyjdzie po prostu, nie? Że będzie, no. Surowców na pewno będzie tyle, że ua. Pyk, dobra, dobra, dobra. Mówię, taki odcinek, wiadomo, kopu, kopu, komu się nudzi, zapraszam, można popatrzeć, jak sobie kopię. Świetnie po prostu. <laughs> Dobra, lecimy z tym. No nie, już się żelazny kilof powoli psuje. No to źle, to źle. Pyk. Jak chodzi o live, miał być live'ik, ale niestety nadal mam problemy z, nie wiem tak naprawdę z czym, czy to OBS jakoś tak nawala, czy coś. Po prostu, no nie wiem. Bardzo słabo, słabo jakoś ogólnie jest. Nie mam pojęcia dlaczego. No będę starał się, wiadomo, poprawić do Sylwestra, to trzeba, bo to przecież live sylwestrowe to ten, nie? No i świetnie, dobra. Czekajcie, gdzie tu się szło na górę, bo tu już zapomniałem, gdzie się idzie nawet. Nie tu. No i dobra, teraz będzie chodzenie długie. Dobra, to spację trzymam, W i trzymam. I tak jakoś idzie, no. Mówię, tak wieczorkiem stawię, tak koło... Jak to nagrywam, to mogę wam przyznać się, że jest 17:16, a wstawić może koło 17:40 może gdzieś wleci. Wiadomo, nie chcę was okłamywać, jakoś tak leci, myślę. Kamień. No kamienia troszkę mówię, kopałem przed nagrywaniem, więc trochę go przybyło. Czekaj, to nie to samo? Dobra. Gdzieś tu niecałe mamy, dobra. Pyk, pyk. Halo, to miał być kamień. Dobra, nieważne. Stoi na jakieś bloki, to tu walniemy wszystko. Na razie jest organizacja no bardzo słaba, jak chodzi o to. Czekajcie, jak jest z jedzonkiem w ogóle? Nie, jedzonko mamy całe, okej. No to co mieliśmy zrobić? Kilofy. I dobra, lecimy sobie z deskami. Mamy tylko dwa.
Dobra, i lecimy robić kilofy. Na pewno zrobimy sobie dwa żelazne. Pyk. Czekajcie, ile mam. I wydaje mi się, że możemy zrobić sobie dwa kamienne. Tak sobie ułożę i idziemy kopać. Kopu, kopu. Mam nadzieję, że naprawdę znajdę te diaksy, bo chciałbym znaleźć. No mówię, szukam na tym 11 poziomie, tak jak mówiliście. I na razie lipa, no. No lipa po prostu, no. No mówię, mamy 7 minut materiału, to tak pogramy sobie z 12 minut, żeby wiadomo, nie za długo, nie za krótko. Żeby też nie za długi, żeby się długo nie wstawiało. No jakoś tam pójdzie, wiadomo. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że będę mieć chociaż na tyle farta, żeby znaleźć te diaksy, no nie? Bo z moim fartem to jest, oj, różnie, żebyście wiedzieli, moi widzowie. Oj, różnie. No dobra, no to sobie wykopiemy żelaznym. Mówię właśnie żelazne na takie bloki, typu właśnie redstone. Jest bardzo przydatne. Dobra, kopu. Dobra. I pyk. Kurczę, jak się ciemno tu zrobiło, no. Już lepiej. Lecimy. Dobra, wezmę sobie na kamiennym, bo może wiadomo, żelaznego nie będziemy sobie marnować, bo jednak jakaś oszczędność musi tu być. Jak o to chodzi. Na razie redstone i żelaza było trochę. Żelaza było trochę, no. Więc no nie jest idealnie, ale no jakoś jest, no. Lecimy z tym dalej. Pyk. Dobra, tu sobie pochodnie stawiamy, bo już się ciemno robi. Dobra. Jak najdalej można, czy coś jest? Pusto, dobra. Chyba że jeszcze będzie tu pod nami jakiś diament. Nie wiem, zobaczymy. No fajnie, bardzo fajnie się ta seria u mnie rozwija, bo tu już jest, który będzie teraz. Nie chcę was okłamać, 7. albo 8. odcinek z tej serii, no nie? A serię zaczęliśmy już jakiś czas temu, no nie? Nie no, 6. był chyba ostatni. Dobra, nie chcę mieszać, bo nie sprawdzałem i nie pamiętam i nie chcę, żeby was okłamać, no nie? Więc lecimy, lecimy. Dobra, pyk tutaj.
<laughs> Możecie napisać hashtag. Ale zresztą nie, nie piszcie, <laughs> widzowie, nie piszcie, żeby innym nie robić tutaj, żeby innym nie mówić, co się działo. Po prostu nieważne. No i tu mamy węgiel. No nie, i poszło. Dobra, bierzemy drugi kamienny. I pyk. No nie no. Już mamy 10 minut, będzie trzeba powoli kończyć, niestety. Słaby rezultat. No ale kto wie, może jeszcze znajdziemy coś. Ile tu tego węgla jest, no. No to tam kiedyś się wykopie reszta. Pyk, dobra. Pyk, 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 pyk. No dobra, wiecie co? Widzę, będziemy powoli kończyć ten odcineczek. Chciałem wam podziękować za oglądanie go. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie tego lajka, to kolejny odcineczek się pojawi. Oczywiście już z chłopakami może. No a co, ja się będę z wami żegnać. F5 niestety nie kliknę na pożegnanie, bo pod F5 mam inne sceny. Ja się powoli będę z wami żegnać. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Miłego wieczorku. Ja się z wami żegnam. No i cześć.